Wiesz co? Nie jadę do miasta. Jest jedna szmata, beczki, tego, kran. A kran jest. Jadę na to.
No i gdzie jedziesz?
Do miasta, bo jest kran, nie będę.
A ty, Kronos?
Kronosik.
Jadę na prawo. Wszyscy pojechali na lewo, jadę na prawo.
To trzeba jechać też na prawo.
Dobrze, dobrze, Michał, jedź do miasta, jedź spokojnie do miasta, ja sobie dam radę.
Nie, nie.
Tu masz szmatę.
Eee, Kronosek, Kronosik, chodź się ustawimy tutaj.
Jestem, jestem. Gdzie jedziemy?
Eee, Przemo będzie na ten, na e, Wabika, a my tu się ustawimy. Jak się puszczą na niego, to będziemy mieli fajne bicie.
Nie bój się. Ja ich sam porobię.
Ja. Mhm.
Mhm. Ja. Mhm.
Ty, ja.
A ta pięćdziesiąt cztery to jest za te żetony z przepustki?
Ja, ja.
To ta, czy to jest z linii?
Co?
Ten M X, M C twój?
To? To jest normalne drzewko.
A, drzewkowy, bo jest jeszcze ten za te, za żetony, nie?
Drzewkowy.
Jakiś tam.
Teraz nie wiem, o czym gadam.
Michał, ty nie musisz się bać.
Nie, nie, ja chciałem zrobić pułapkę, ale Kronosik już dojechał, to już tu pułapkę.
No ale na kogo? Jak tam, jak, no, jak tam ci przyjeżdżają, to co, co?
Nie, oni nie przejadą, co ty, zapomnij. Cygani kolesie są. W S T, w S T strzeliłem i już się schował chłopak. Pozamiatane. O, jakbyś tak dalej nie podjeżdżał, znaczy jak tak podjechać kawałek, to okej. Jakbyś dalej nie podjeżdżał, to wtedy bym miał strzała. Chyba że ty chcesz się gdzieś inaczej ustawić. <coughs>
Maciarz zaraz puści kropkę.
Yy.
Podjedzie ten sześćdziesiąt T P.
No to będzie też przytrzymanie.
O. Jedzie.
Tata przyjechał.
Jedzie. Pania, który na wieżę może pograć.
Tata przyjechał.
Powiem wam, że powinni mu dodać przy wieży jakiś weak point, bo to jest przesada.
No. Czy się mi ta arta wydoi?
No ja tak myślę, że tak będzie.
No właśnie, Arta nawet go nie trafiła, jest bez sensu. Strzeliła i nie dostał pół H P nawet. Ale spokojnie, bo oni tak odważnie zaczęli grać, niech wyjeżdżają, pozwólmy im.
Ja myślę, że M C ty jesteś w takiej pozycji, że jak jakiś wyjedzie, jak go siekniesz. Ile tam? osiemset, sześćset zadajesz?
Z tego, z Golda e, czterysta.
A, bo ty nie masz tego działa zwalnięcia.
O Boże, nasza arta nic nie strzela.
Nie, ja mam ten szybko strzelny, nie?
Eee, przebiłem go! <laughs> Włożyłem mu we właza. <laughs> Ale się wkurzył. Titek, ty giniesz tam, uważaj.
No wiem, ale chciałem go porobić to. I tak arta męczyła, ja idę na dyma.
Spoko. Niech dym będzie z tobą. Ekranik to już nie wyjedzie, dwieście mu zostało. E, chcesz im titka zrzucić na głowę? <laughs> Taki ma...
Chcę zrobić tę lukę pod gąsienicami, żeby strzelać.
Taki masz, taki masz plan. E, kurde.
No,
Arta dostała ode mnie. <laughs> Ale jaja.
a wsadzi go pana.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba.
Myślę, że sobie wsadzi jedną bułkę, to będzie na tyle idiota, że sobie wsadzi drugą. To się zdziwi.
Co ta sześćdziesiątka na ciebie gdzieś na górze poluje?
Tak, patrzę na ciebie i na mnie.
A do mnie jeszcze ani jednego strzała nie oddała.
Ja byłem wyżej, więc ona sobie tam potrafiła mnie pyknąć raz.
A powinniście już wy...
Czekam,
wyjechać na to.
ja bym wyjechał, ale ja mam bułkę.
Jedziemy?
Ale jeszcze z Kobra, nie? To, to nie wiem, czy to jest sprzedawana, ale powinniście ją porobić. No, dajesz.
Może zbieraj, jedziemy.
Jedziemy?
No, ciście. Jedź, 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 Kronos. sześćdziesiąt T P i nara. Ajajaj.
Skup się nad jednym.
Do przodu, do przodu, Kronos. Tak jest.
Stój. A, właśnie o tym gadałem. Tak to blokowały go dwa złote.
Ale teraz go porobi, wjedzie na górę i go porobi. Na górę sobie wiedź. Na lewo, na lewo, na górę. Dobrze. Strzelił.
Ale nie zdążyłem załadować. Dobrze jest, dwa sześćset. Trochę nie wszedł mi pocisk sześćdziesiąt pierwszy, ale za bardzo chciałem szybko strzelić, żeby ci pomóc.
By się to rozłożyło i byśmy to szybciej skończyli, nie?
I widzimy podsumowanie.
A tak zostajesz sam.
I następna bitwa. Powiedzcie, którą stronę chcecie robić.
Ja jadę na lewo.
To róbmy wszyscy lewą.
Nie, jadę na środek.
A ty masz tego focha premkowego? M C?
Nie, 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 to jest drzewkowy.
Ten sto pięćdziesiąt pięć? Mam.
I co, fajny on jest?
Ale który teraz pytasz, drzewkowy czy ta premka?
Premkowy, drzewkowy to mnie nie interesuje, nie chce mi się go na...
Fajny.
A jest jakaś różnica między tym drzewkowym a premkowym?
Tak.
Duża?
Ten ma trzy pociski, a ten ma chyba sześć albo pięć i tamten ładuje, yy, premkowy ładuje chyba czterdzieści cztery sekund, a ten trzydzieści.
Czyli drzewkowy lepszy.
Tak.
Dlaczego premkę taki syf zrobili?
Nie umiem ci powiedzieć, ale jest syf.
E, Kronosik, po lewej.
No. No jestem z tobą.
To będzie jechał, dobra, już wiem.
No to niech jedzie. Jak dla mnie bomba.
Mm. Jestem spota.
Naprawdę nie mogłeś tą dwururką zrobić odstępu? Musiałeś jechać na mnie? Za debil.
Yy, czy ja mam tam pomóc? Jadę do was, bo...
Nie.
Jadę do was, bo widzę, że nie dajcie sobie rady. Mam spota. Progetto mnie leje. Aha. Jedno Progetto jest tutaj, te małe, nie? A wy żeście tam przyjechali, to ładnie. Już wam pomagam. A L C jeszcze był chyba, nie dlatego. Ah. Ładnie. Mhm. Zaś bitwa taka do bani.
Kurde, muszę poczekać, bo Amoraka dostałem i nie mam naprawki przez czterdzieści sekund.
O, patelnia. Ja zrobię.
Nasi widzę trochę się wysypują. M C, jak ty tam se radzisz?
Dobrze sobie radzę.
Dobra.
Mhm.
Trzyma nas sto trzynaście tylko i tyle. No.
No, tu jest dziewięć, dziewięćdziesiąt pięć i mamy dwa dobitki takie.
Mhm. Wystraszył mnie.
Coś trzeba zrobić. Janusiek, robimy tak. Ja zbieram od sto trzynaście.
Spokojnie jeszcze. I w koniuszek dostał.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba.
On już nie wyjedzie.
Strzelił we mnie.
Ładnie. Ładnie.
Dobra, wyjeżdżam.
Dobra, muszę się schować na chwilę.
No.
Tak, nie, nie wyjeżdżam. Nie wyjeżdżam. A, przeładuję.
Dawaj, Michał, rób tą sto trzynaście, a ja jadę.
Jadę, obrócił, on obrócił patelnię, możecie wyjechać.
Ale tam dziewięć pięć jeszcze.
Ale.
Chuj, będzie mnie bił, ja.
A ty ładujesz?
To kurwa gadałem.
Nie słyszałem.
Już gwałt?
Tak.
Gwałt.
No Project to będzie w standardowym krzaku.
Tak.
Nie lubię takich bitew, nie?
Widzę, że Elcek leci, napalnik, kurde, świecić. A, kurde, i znowu grill. Kolejna bitwa. Och, te grille to mnie lubią. Ucieka tym grillem. No i co ci to dało, Palancie? Jeden strzał żeś se oddał i żeś zginął.
Chyba o to mu chodziło, bo to był jedyny strzał.
Kurde, nie wiem, stałeś tam na tej górce, żeby tylko jeden strzał w życiu oddać. <coughs> O! Kran w panice, ładuje. Amerykaniec na niego jedzie. <laughs> Tak, dostał. Stary, wyjeżdżaj na niego, on nadal ładuje cały czas. Kurde, jakie obsikane ze strachu ludziska. Teraz to się Elcek porobi.
A, tak mnie pyknął. Gacie.
Eee, dwa i pół kafla zrobiłem, nieźle. A, bo mi się jeszcze blindzik wszedł, okej.
I widzimy podsumowanie.